Kosa Stiga. Gość przyszedł z bulwersem, że co to za złom. 15 minut koszenia i już nie działa. Nawet nie da się pociągnąć za sznurek. Mówię, że prawdopodobnie zatarta. Zaglądam przez wydech. Wszystko ok. Ale ciekawiło mnie to, że śrubki od gaźnika i od rozrusznika były wszystkie odkręcane i przykręcane ponownie dość nieudolnie. I znalazłem przyczynę, dlaczego silnik stoi. Okazuje się, że w Polsce mamy bardzo twarde paliwo, do którego wrzucają nakrętki.